Przyszedł na pozostałe. I jeszcze łącznie z wami 5 takich tygodni jest zaplanowanych i będziemy znali cały obwód, przynajmniej na razie w postaci 18 zborów, ale to i tak ulegnie zmianie, więc ten obwód się zmniejszy, liczbowo przynajmniej w zborach, ale to kwestia przyszłości. Teraz mamy 18, wy jesteście jednym z nich. I w ubiegłym tygodniu, kiedy byliśmy w zborze Pszczyna Południe, w porównaniu z wami to jest o połowę mniejszy zbór, bo was jest, z tego co tutaj mam napisane, 136 głosicieli, a tam jest połowa z tego. Ale powiedzieliśmy braciom, że będziemy dzisiaj z wami. I w niedzielę bracia i też zainteresowani, którzy chodzą na zebrania, prosili, żeby przekazać wam bardzo serdeczne pozdrowienia, ponieważ zdarza mi się zapomnieć, więc uwalniam się z tych pozdrowień. A mamy też zaplanowany ten tydzień, w zasadzie to nie cały tydzień, bo tak naprawdę to jest 5 dni, żebyśmy współpracowali. Mamy współpracować 3 lata, przynajmniej takie są wytyczne ciała kierowniczego dla nadzorców obwodu i nadzorców okręgu. Ile będzie, to zobaczymy. Ale w związku z tym, drodzy bracia, mam taką serdeczną prośbę, bo na pewno będziemy u was częściej niż te 6 razy w ciągu tych 3 lat, bo już liczba zborów w tym obwodzie pokazuje, że do wszystkich zborów przyjedziemy dodatkowo przynajmniej raz lub nawet 2 razy. Więc w związku z tym mamy taką serdeczną prośbę. Ja mam na imię Daniel, a moja żona Ewa. I mamy taką prośbę, żebyście się tak do nas zwracali po imieniu. Nie żaden nadzorca obwodu, ani podróżujący. Ja wiem, co ja robię w teokracji, więc bracia nie muszą mi tego przypominać. A czasami w terenie bracia tak przypominają. Nie zdajecie sobie sprawy, jak się człowiek wtedy czuje, kiedy ktoś cię wprowadza i mówiąc, że to jest ten nadzorca obwodu. Nie wiem, czy w ogóle ludzie zdają sobie sprawę o to, o czym jest mowa, chyba, że uznam, że ktoś studiuje nową broszurę z zainteresowanymi, przestudiowali ten rozdział o nadzorcy obwodu, a ponieważ tam jest w rameczce, że jeśli chcesz poznać nadzorcę obwodu, to poproś osobę, która z tobą studiuje, żeby zabrał go na program. To rozumiem, że wtedy ten zainteresowany rozumie i wie, kto to jest nadzorca obwodu. Ale tak, kochani bracia, mam taką prośbę, żebyście po prostu nas tak niejako nie tytułowali, bo przecież to nie jest tytuł. Ja mam imię, moja żona też ma imię i my bardzo chcemy, żebyście do nas mówili po imieniu, a my będziemy starali się szybko poznać też wasze imiona. To też nam mówcie, jak macie na imię. No, najbardziej to poznamy tych z was, którzy będą na zbiórkach, Z którymi będziemy w służbie, czy u Was też przy różnych okazjach, ale to też i przed czy po zebraniu, jak będziemy rozmawiać, to też chcemy się w miarę rozsądnie, szybko poznać po imieniu, chociaż pewnie nie jest to takie proste, żeby szybko poznać 136 imion. Ale będziemy się starać. Mamy też plan w tym tygodniu. Jak zapewne zauważyliście i na tablicy, i też wielu z Was ma te plany, jeśli nie wszyscy, w tym tygodniu zaplanowano 9 zbiórek. Od ponad roku ciało kierownicze wprowadziło taki program, że dwie zbiórki są również w sobotę. I chodzi o to, kochani bracia, żeby mieć taki osobisty cel. Nie wiem, co w ogóle powiecie o tym, czy na przykład cel, żeby być na jednej zbiórce w tym tygodniu, to jest przesada? Ja myślę, kochani bracia, że dobrze w ogóle mieć taki cel, żebyś był na jak największej liczbie zbiórek. Żeby taki mieć osobisty cel, a minimum to być chociaż na jednej. Oczywiście, żeby z niej wyruszyć, bo to też ma swoją wartość i znaczenie, ale przyznacie, że ta jedna to jest takie minimum. No zresztą trudno mówić o czymś innym, bo nie może być nic już bardziej mniejszego. Po prostu nie może być. Chodzi o to, żeby mieć taki cel, takie działania. Natomiast pewnie tak jest, że nie zawsze się uda to zrobić i sobota, niedziela dla niektórych braci jest dla nas tylko takim dniem na działalność, na służbę, na ewangelizację, bo jeśli ktoś pracuje od poniedziałku do piątku i ledwo też podejmuje, znaczy w sensie mam na myśli, że podejmuje działania, żeby być na zebraniach, ale już przy niektórych rozkładach zajęć pracy trudno jest o służbie mówić, to sobota i niedziela, popatrzcie, daje piękną sposobność, że w sobotę możesz być na dwóch zbiórkach, a w niedzielę na jednej, czyli nawet w tych ciągu, w tych dwóch dniach wyruszysz 3 razy do służby. To może być i tak zdecydowanie więcej niż normalnie, prawda? Więc chodzi o to, żeby mieć, kochani bracia, taki cel. Być na jak największej liczbie zbiórek, ale przynajmniej na jednej. Dlaczego? W niedzielę wam odpowiem na to pytanie. W niedzielę na zakończenie obsługi powiem wam, kochani, dlaczego ewangelizacja jest niesamowitym miernikiem i dlaczego ciało kierownicze wdrożyło coś jeszcze nowego. Znaczy na tyle to jest takie nowe, że to nie jest już nowe, bo to już ma ponad rok to postanowienie, ale żeby w sobotę była służba wypełniona w sobotę do południa i po południu. Dlaczego? To będzie w niedzielę, nie wszystko od razu.
A my się mamy, kochani, zastanowić nad tym tematem. W zasadzie to ten temat to jest pytanie, które ciało kierownicze kieruje do wszystkich zborów na całej ziemi. W tym okresie wizyt i tego planu, który jest przewidziany na całym świecie, gdzie sukcesywnie tydzień po tygodniu są wizyty, to ciało kierownicze do wszystkich sług Bożych kieruje jedno pytanie. I to pytanie jest tematem tego przemówienia. Czy jesteś gotów zdobywać się na ofiary na rzecz Królestwa? Czy jesteś? W sumie takim wzorem dla nas i piękną postawą jest król Dawid. Jak zajrzymy, drodzy, do Psalmu 54, a zapraszam, żebyśmy to zrobili wszyscy, 54 psalm, a werset 6, bo ta wypowiedź Dawida ukazuje istotę tego, od czego trzeba zacząć. 54 psalm, a werset 6. Popatrzcie, co Dawid mówi. Ochoczo będę składał Ci ofiary. Będę sławił Twe imię, Jehowo, bo jest to dobre. Co zauważacie, drodzy kochani bracia, w tej wypowiedzi? Jaka zasadnicza myśl płynie z tych słów? Dawid rozumiał jedną bardzo dobrze rzecz. Jednej rzeczy był na 100% świadomy i w niej był przekonany. Zauważacie w jakiej? Że Jehowie trzeba coś dać. Że współpraca z Jehową to nie jest na zasadzie daj, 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 bo taki syndrom i takie nastawienie umysłu to mają takie stworzonka nasze. Natomiast Dawid rozumiał, że Jehowie trzeba coś dać od siebie. Że to nie jest Bóg tylko taki, którego się ciągle o coś tylko prosi, bo jest wszechmocny, bo ma niezrównaną pozycję, prawda? Zauważcie, on mówił, będę składał Ci ofiary, Jehowo. Czyli niejako mówił, ja rozumiem i ja chcę coś Ci dać. A popatrzcie, że w tym wersecie też ciekawą jest formą, jak Dawid mówi to. Bo zauważcie, tu nie ma wypowiedzi typu ochoczo będziemy.
Dawid nie mówi w imieniu innych ludzi. On mówi w swoim imieniu. Mówi, ja, Jehowo, będę składał Ci tę ofiarę. A o tym, że on naprawdę robił to szczerze i tak jak tutaj zaczął w tym wersecie ochoczo, to zauważcie, chyba w piękny sposób świadczy to, jak Dawid z serca wypłynął pomysł, żeby wybudować dom dla Jehowy. Powiedział, ja jestem w pałacu, a arka, a przybytek, a to wszystko jest pod niebem. No zbuduję dom dla Jehowy. I co mu prorok powiedział, kiedy powiedział o tym? No Natan powiedział, świetny pomysł, Dawidzie, rób to, to jest dobre. Ale w nocy Jehowa powiedział do proroka, słuchaj, nie, nie. Idź powiedz Dawidowi, że nie on, tylko jego syn. I Jehowa powiedział Dawidowi też dlaczego, że prowadziłeś wojnę, że twoje ręce przelały krew. Nawet jeśli to były wojny Boże, to Jehowa powiedział nie, ty nie. A Dawid jak zareagował? Łaski bez. Nie, to nie. Chciałem? Chciałem. Nie, nie. Tak? No popatrzcie, słusznie się śmiejecie. Ale zauważcie, że to właśnie ta sytuacja między innymi pięknie pokazała, że Dawid naprawdę robił to szczerze i z serca. I to nie przyhamowało, że on dalej zbierał materiały. Cała jego polityka przyczyniła się do tego, że dla Salomona zapanował taki spokój i stabilność od okolicznych narodów. Dawid zgromadził złoto, srebro, metale, różne kamienie drogocenne i to wszystko pięknie się przyczyniło później do postawienia domu Jehowy. To właśnie pod tym względem ta piękna postawa Dawida też nas, drodzy, uczy. No i można byłoby niejako w oparciu o przykład tego człowieka samego siebie sprawdzić. Czy ja mam takie nastawienie? Że czy w głębi, w pełni pojmujemy, kochani bracia, że Jehowie trzeba coś dać? Że jako Jego słudzy jesteśmy zobowiązani, żeby Jehowie coś dawać. I że to ty masz dać, nie zbór, ty, nie grupa służby polowej, tylko ja mam to dać. I że jeszcze, popatrzcie, nawet jakby inni tego nie robili, to ja mam to robić. Ten przykład Dawida pięknie nas pod tym względem uwrażliwia. No i gdyby popatrzeć na lud Boży, na to, co się dzieje w organizacji Bożej, to odpowiedź jest twierdząca.
Poszczególni bracia, siostry żyją i postępują tak jak Dawid. Zresztą każdy z was w jakiejś mierze, kochani bracia, też to robi, bo na przykład jeśli poświęcacie czas i siły, czy też środki, na przykład by się modlić, by korzystać z zebrań, czy brać udział w służbie kaznodziejskiej, to rozumiemy i pokazujemy, że coś Jehowie chcemy też dać. Ale niektórzy robią nawet coś więcej, bo na przykład ktoś, kto poświęca swoje życie i czas tego życia pracując w Betel. Do Betel idą ludzie, gdzie próg zaczyna się od 19 lat, a kończy na 35. To się mówi, że to jest najbardziej produktywny rok, czy lata. To znaczy, że jak ktoś kończy 35 lat, to mu dziękują za służbę, ale jak już skończy 35 lat, to nie wypełni wniosku do Betel. W świecie na ogół jest zachęta, żeby ludzie w tym wieku to raczej się rozwijali w pełni, żeby tam, jak to pewien brat mi we Wrocławiu powiedział, że skończy studia i go zapytałem, co będzie robił, to powiedział kasę. Jak to co? Kasę. To widać, że akurat ten nasz biedny brat był już trącony tym duchem świata i tak go ukształtował świat, ale tam idą